Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q21. Płyta CD. Przeżytek czy wciąż atrakcyjny sposób na odtwarzanie muzyki? O tym porozmawiamy w dzisiejszym filmie. Era płyt CD rozpoczęła się w pierwszej połowie lat 80. i na zawsze zmieniła rynek muzyczny oraz rynek audio. Analog oraz idące z nim płyty winylowe odchodziły stopniowo do lamusa, a wszyscy chcieli mieć najnowszy cud techniki, czyli odtwarzacz CD. Ten okres trwał naprawdę długo, bo praktycznie 30 lat, chociaż no nie mamy umówionej daty, kiedy CD się rzekomo skończyło. Z uwagi na praktycznie nieograniczoną dostępność muzyki, niską cenę oraz wygodę obsługi, streaming bardzo szybko zdominował rynek, a w marketach widzieliśmy coraz mniej odtwarzaczy CD. Trzeba jednak pamiętać o tym, że dotychczas płyta CD była zdecydowanie największym przełomem. Nawet ta stopniowa ewolucja od CD-ków na streaming nie była tak istotna i ważna, jak przejście z nośników analogowych na cyfrowe. Nie ma się jednak co oszukiwać, streaming zdecydowanie nie jest dla każdego. Stąd mamy od kilku lat prawdziwy powrót analogu. Ludzie kupują gramofony, czarne płyty cenią się jak nigdy i coraz więcej melomanów sięga właśnie po ten format. Ludzie przecież chcą muzyki dotknąć, kupić, posiadać i robić całą tą ceremonię, która towarzyszy odtwarzania fizycznych nośników. Pozwala się to wyciszyć i po prostu docenić muzykę bardziej. Odsłuchiwanie albumu z fizycznego nośnika sprawia przecież, że chętniej odsłuchujemy całe utwory, a nawet całe albumy, bez przewijania. W obecnych czasach, gdzie wszyscy mamy mało czasu i czasami nawet nie doczekamy do końca utworu, tylko next, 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 jest to naprawdę nieoceniona funkcja. A co z płytami CD? Przecież one mają dużo wspólnych cech z winylem. Są to przecież tak samo fizyczne nośniki, które mają pudełka, okładki, których można dotknąć lub nawet powąchać. Mają też względem analogu potężne zalety. Są znacznie wytrzymalsze, tańsze i łatwiejsze w obsłudze. Dodatkowo zajmują mniej miejsca i nie trzeba o nie aż tak dbać. Wygląda to na nośnik idealny, prawda? I dla wielu takim właśnie jest nośnikiem. Idealnym. Połączenie jakości, wygody obsługi oraz tego poczucia, że jednak jesteśmy właścicielem jakiejś płyty. Możemy budować swoją kolekcję lub nawet stać się kolekcjonerem. Nie wszystko jest jednak tak kolorowe. Oczywiście, co człowiek to opinia, natomiast nie można odmówić, że winyl ma jednak trochę więcej magii. Brzmi po prostu inaczej. Jest dodatkowo tak wkurzający w obsłudze, że właśnie wyostrza nam zmysły. Ja osobiście winyl uwielbiam, kocham, a za płytami CD nie do końca przepadam.
Trzeba jednak mieć na uwadze to, że wielu z Was dalej ma potężne kolekcje płyt CD, których chcecie słuchać. Całe szczęście branża audio o tym nośniku nie zapomniała, a wręcz pokuszę się o stwierdzenie, że nigdy odtwarzanie tego nośnika nie było tak łatwe i tak niedrogie. Obecnie branża audio, jeżeli chodzi o nośnik CD, jest zdominowana przez transporty, a nie pełnoprawne odtwarzacze. I to jest fantastyczna rzecz. Przecież coraz częściej korzystamy z wysokiej jakości zewnętrznych daków lub takowe mamy wbudowane w nasz wzmacniacz. Zatem ten element systemu już mamy. Decydując się na transport CD zamiast pełnego odtwarzacza, jesteśmy w stanie włączyć do naszego systemu format CD w naprawdę atrakcyjnych pieniądzach. Dobry transport od znanych marek jak na przykład Audiolab czy też Shanling możecie w tym momencie dostać nawet za mniej niż 2000 zł. I tu mowa o nowych urządzeniach. Potem taki transport wpinacie w bardzo dobry przetwornik i macie odtwarzacz CD z naprawdę wysokiej półki. Są również takie marki jak na przykład Musical Fidelity, Marantz i tak dalej, którzy dalej robią pełnoprawne odtwarzacze CD z nowoczesnymi technologiami. Oczywiście rynek nie zapomniał też o tych najbardziej wymagających audiofilach. Dalej da się kupić pełnoprawne odtwarzacze z naprawdę wysokiej półki. Zobaczcie chociaż na urządzenia od Accuphase'a lub na Regę Saturn, którą właśnie widzicie na ekranie. To powoduje, że niezależnie od tego, czy chcesz po prostu mieć szansę odtworzyć swoją kolekcję płyt CD lub też traktować ten format bardzo, bardzo poważnie, dalej na rynku audio są propozycje, które na pewno Cię zadowolą. Jak już wcześniej wspomniałem, ja osobiście formatem CD nie jestem, mimo że w tej erze się wychowałem. Streaming jest wygodniejszy i w ostatnich latach naprawdę podciągnął jakość do świetnego poziomu. Jednak kiedy chcę się wyciszyć i docenić muzykę tak na maksa, to wolę gramofon i czarną płytę. Ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Samo budowanie takiej kolekcji fizycznych nośników to jest naprawdę fantastyczna przygoda. Zobaczcie, jak wejdziecie do kogoś do domu, zobaczycie system audio, a obok będzie cała ściana zapełniona płytami, to od razu wiecie, że ten człowiek ma duże pojęcie o muzyce i na jej temat z pewnością moglibyście rozmawiać w nieskończoność. I to jest właśnie clue programu. Fizyczne nośniki powodują, że my tej muzyki słuchamy bardziej, bardziej świadomie, bardziej osobiście. O to w tym wszystkim chodzi. I właśnie dlatego uważam, że każdy szanujący się meloman, który kocha muzykę całym sobą, powinien mieć chociaż jeden odtwarzacz fizycznego nośnika u siebie w systemie audio. Jeżeli zatem chcielibyście odtwarzać płyty CD w swoim systemie audio, to zapraszamy do nas do Q21. Mamy duży wybór i w przeróżnych cenach. Na pewno znajdziemy dla Was coś idealnego. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, czy dalej słuchacie płyt CD, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.